Pięćdziesiąt cztery na obu.
Jacek, no sezon górskich samochodowych Mistrzostw Polski zbliża się ku końcowi.
Zgadza się. Sezon jest już zakończony praktycznie. Auto jest całe, także plan jest wykonany w stu procentach.
No właśnie, w stu procentach będzie wykonany, jak będziesz na mecie i uda się wyjeździć dobre miejsce, bo są szanse.
Oj, są szanse i to dość duże. Jednak, jednak na oponę, którą ja założyłem, jest troszeczkę za niska temperatura. To jest największy problem. Nie dogrzewa się opona, nie mamy kocy, żeby ją zagrzać i tutaj jest akurat minus dla naszego samochodu. Jednak będziemy walczyć do końca.
No właśnie, ta trasa tutaj w Załużu pozwala chyba na walkę, bo to jest bardzo taka wyścigowa trasa.
W Załużu trzeba dobrze wyważyć, jakie założyć koła, bo problem jest taki, że jeśli się założy małe koło, które jest szybkie w zakrętach, to już od samego dołu jedzie się na odcięciu. Licznik staje w miejscu i auto nie nabiera prędkości. W momencie, kiedy założy się duże koło, te zakręty najeżdża się troszeczkę za niskimi obrotami, jest problem. No, trzeba to dobrze wyważyć i większość kierowców tu jednak preferuje mniejsze koło, czyli jedzie na odcięciu od dołu, dojeżdża do zakrętów i w zakrętach jedzie szybko.
Powiedz, jak rywalizacja z kolegami, których jest w klasie siedmiu.
Siedmiu było ośmiu, ale już jest siedmiu. Bardzo fajnie, koledzy są bardzo sympatyczni, mamy dobre stosunki międzykoleżeńskie, także jestem bardzo zadowolony.
Mm, jesteś po pierwszym podjeździe wyścigowym, jakie miejsce?
Miejsce jest, do drugiego brakuje mi sekundę. Do drugiej pozycji. Sekunda dwadzieścia trzy sekundy.
To również podobnie jak w klasyfikacji generalnej.
No, w klasyfikacji generalnej jest taki problem, że ja nie pojechałem do Sopotu. Zostałem wykluczony w Limanowej. Straciłem dużo punktów i, i, i straciłem tytuł drugiego wicemistrza.
No, ale to chyba taki debiutancki sezon, można powiedzieć. Błędy i potknięcia, ale też nauka.
Cieszę się tylko z tego, że praktycznie każdego z zawodników z klasy, czy pierwszy, drugi, czy trzeci, w którymś podjeździe wyścigowym objechałem.
Elektronika nadal śpi, ale papierowe rzeczy i kobiety wzięły się za to, co trzeba. Cztery kobiety. Chciałbym się tutaj kobietom podlizywać, ale kobiety... Miejsce trzecie Madziar Jacek. Miejsce drugie, Madziara, przepraszam. Jacek, miejsce drugie, Święczek Radosław i miejsce pierwsze Oleksyk Piotr. Zapraszamy. Gratulacje, wiem, że to był debiut w Załużu. Madziara Jacek, miejsce trzecie B M W. Miejsce drugie Święczek Radosław i miejsce pierwsze Oleksyk Piotr. Renault Clio.
Czakram górą. Raz, dwa, trzy.